C C I. Kolejny wskaźnik z grupy oscylatorów oscylujący wokół poziomu zerowego. Jest to bardzo popularny wskaźnik, najczęściej o okresie równym czternastu. Wysokie wartości wskaźnika powyżej stu oznaczają wykupienie, a maksymalnie niskie poniżej minus stu wyprzedanie rynku. Sygnały generowane przez wskaźnik można odczytać na dwa sposoby. Pierwszą interpretacją są możliwe dywergencje w stosunku do ceny. Drugim rodzajem sygnału są strefy wykupienia i wyprzedania rynku. Jeżeli linia wskaźnika przekroczy poziom plus sto, może to być zapowiedzią odwrócenia trendu ze względu na przewartościowanie danego waloru. Z drugiej strony przekroczenie poziomu minus sto wskazuje niedowartościowanie. Oscylator C C I bardzo często używany jest do generowania wczesnych sygnałów kupna oraz sprzedaży, gdyż w większości przypadków wyprzedza inne wskaźniki. Wykupienie oraz wyprzedanie na wykresie. Gdy C C I jest powyżej poziomu sto, wtedy możemy się spodziewać krótkochwilowego lub nawet dłuższego okresu wykupienia danej pary walutowej lub danego surowca. Gdy wskaźnik jest poniżej minus sto, możemy spodziewać się korekty wzrostowej. Negatywna dywergencja C C I. Gdy C C I opada, osiąga coraz mniejsze wartości, a rynek cały czas pnie się do góry, to możemy spodziewać się, że ten rynek jest już słaby, że ten, ten trend wzrostowy jest dosyć słaby. Pozytywna dywergencja C C I. Jeżeli C C I pnie się do góry, a rynek w dalszym ciągu spada, to możemy oczekiwać odreagowania tych spadków i przejścia do trendu wzrostowego.